Ach, nie ma to jak smażyć. Już się głodna robię. Hejo, moje naleśniczki! Z tej strony Pancake i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A w tym odcinku nagrywam kolejny tag. Na pewno tak? No chyba tak. Ej, nie wiem, który to tag. Tak, nagrywam kolejny tag, który się nazywa LPS Channel Tag, który został stworzony przez Magdę LPS TV i też przez nią zostałam nominowana. Więc dziękuję Ci bardzo serdecznie za nominację i zapraszam Was na jej kanał, bo jak dla mnie to bardzo fajne filmy nagrywa. I życzę Ci powodzenia w dalszym nagrywaniu. No dobra, więc nie przedłużam i zaczynam odpowiadać na pytanka. Okej, więc czas na pierwsze pytanie. Czy masz na kanale jakieś seriale? Nie, nie mam, wiecie? Nie, nie mam żadnych seriali. Ani jednego odcinka, ani wymyślonego przeze mnie serialu. Nie, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. A bo dobra, mam te seriale. <laughs> I to niedokończone. Drugie pytanie. Czy masz na kanale shoppingi? Tak, mam na kanale shoppingi, nawet jest playlista ze shoppingami i już jest 99 shoppingów, także wow.
Tylko że jak nagrywałam początki shoppingów, to zrobiłam jeden shopping 9A. Nie wiem dlaczego. To jest takie idiotyczne, żeby zrobić shopping 9 i shopping 9A. No jest po prostu... Brawo ja, no po prostu...
Trzecie pytanie. Czy masz na kanale MV? Tak, mam na kanale MV, dosyć dużo jak dla mnie. Ale nie zrobiłam playlisty, bo nie chce mi się, ale tak, są tego MW czy tam MV na moim kanale. Więc też w ogóle nagrałam tag związane z MV, najwyżej do góry na karcie będzie pokazywane. Ale tak, są na kanale Music Video. Czwarte pytanie. Czy kiedykolwiek zmieniłaś sobie awatar? Oczywiście, że zmieniłam. Przedtem miałam takiego awatara jak w intrze. To jest zrobione przez jedną osóbkę. I nie wiem, czy to ogląda. Ja Ci bardzo serdecznie pozdrawiam, bo naprawdę dosyć długo miałam ten awatar, a teraz mam takiego wiosennego z moją maskotką kanału.
Ale też jeszcze odpowiadając na to pytanie, dużo razy zmieniałam awatar. Nie wiem ile razy, ale bardzo często kiedyś w początkach zmieniałam awatar.
Piąte pytanie. Dlaczego ten LPS jest twoją maskotką kanału? Jeżeli mogliście zauważyć, albo przedtem jak powiedziałam, moją maskotką kanału jest ta shorthairka, co jest na awatarze, ponieważ nigdzie nie widziałam, żeby ktoś miał jako maskotkę kanału, więc wzięłam ją na maskotkę. W ogóle mi się podoba ta shorthairka. W ogóle ona nie jest wyprodukowana przez Hasbro, tylko przez jedną osobę, co robi takie bardzo fajne figurki od Judy Love LPS. Najwyżej Wam wyślę linka do jej Instagrama w opisie. Szóste pytanie. Czy prowadzisz jakąś serię na kanale? Owszem, prowadzę DIY.
Kiedyś prowadziłam serię Zwierzakowe Ciekawostki, ale już nie nagrywam, bo naprawdę nie wiem, co mam nagrać do tej serii. Też robiłam serię, jak rysowałam pet shopy dla moich widzów, ale też o tym zapomniałam, bo nie mam na razie takiej weny rysowniczej pet shopów oczywiście. Może kiedyś będę miała.
I co jeszcze? I to chyba tyle z tych serii, co wymieniłam. Siódme pytanie. Ile chcesz mieć subów? Trochę to jest skomplikowane pytanie, ale chciałabym mieć 2,5 tysiąca subskrypcji. To jest moje takie małe marzonko, żeby mieć 2,5 tysiąca subskrypcji, którego
nigdy nie zdobędę.
Ósme pytanie. Nominuj kogoś. Więc tak, w ogóle nie wiem, czy te osóbki nagrają albo nie, ale po prostu powiem, żeby tego. Więc tak, nominuję Uluru LPS, a proszę cię, nie zabij mnie, proszę cię, tą osóbką, którą teraz wymienię, nie zabij mnie za to, że źle powiem nazwę. <laughs> AWI LPS, powiem skrótem, będzie najwyżej też napisane Denaila TV i Delucy LPS. Mam nadzieję, że nagracie, bo fajnie się odpowiada na te pytanka. I też mogą nagrać te osoby, które chcą nagrać ten tag. Pytanka będą najwyżej w opisie. Więc no, mam nadzieję, że te osoby nominowane nagrają. Mamo, nie trzaskaj tymi drzwiami! Czego ja się naćpałam? A, wiem, czego ja się naćpałam. Niczego! Okidoki, to by było na tyle w tym odcinku, więc dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. A jeżeli tak, to wiecie, co macie zrobić, nie? No, drogie dzieci, co możecie zrobić pod tym filmem? Tak, brawo, zgadliście. Możecie zostawić pod tym filmem łapkę w górę. Co jeszcze można dać? Tak, można dawać jakiś komentarz. I jeszcze jedną rzecz trzeba zrobić. Tak, tak, bardzo dobrze mówicie. Trzeba dać subskrypcję z dzwoneczkiem. A dlaczego z dzwoneczkiem? Tak, brawo, żeby nie ominąć żadnego filmu na moim kanale. I na co was nieraz zapraszam, albo zawsze. Tak, brawo, drogie dzieci. Zapraszam was na mojego TikToka i na Instagrama. I teraz ja się z wami żegnam, drogie dzieci.
Pa, pa!